Cześć wszystkim. Ostatnio robiliśmy test na niebieskich mapkach dotyczący zbierania kamienia tieru 2, 3 i tam 4. No i widzę, że zadowoleni byliście z tego testu. Byliście zaskoczeni tak samo jak ja byłem zaskoczony, że można na tym było zarobić. No i pojawiały się komentarze, dawaj rób testy na innych niebieskich mapach, oczywiście analogicznie do kamienia, czyli tam bawełna, drewno, skóra i tak dalej. No to dzisiaj na talerz <clears throat> postanowiłem wziąć drewno. Jestem ubrany w strój zbieracza dotyczącego drewna. Mam już plecak od razu, żeby ten udźwig był mniejszy, więc teraz lepiej się przygotowałem niż na poprzednim filmiku. I od razu też jestem w Fort Sterlingu, ponieważ Fort Sterling jest dedykowanym miastem do crafta drewna, czyli do przerobienia na deski. I już Wam pokazuję, gdzie będziemy się udawać. Jesteśmy w Fort Sterlingu i musimy dobiec do tej mapki tutaj niebieskiej. Tu jest spot z drewnem. Oczywiście stoper włączamy już tylko jak będę wychodził z miasta, czyli w tym momencie. Ja w takim razie zachęcam Was do oglądania i sprawdzenia, ile na drewnie zarobimy, porównując do kamienia. No i moi drodzy, tyle czasu nam zajęło przebiegnięcie z Fort Sterlingu do mapki niebieskiej ze spotem z drewnem i od razu <laughs> pokażę Wam, że cieszyłem się, że lepiej się przygotowałem niż na poprzednim filmiku, bo zabrałem wszystko, a to jest nieprawda. Zobaczcie, że dzienników nie zabrałem, bo wcześniej robiliśmy z dziennikami. Ale to jest mały szczegół. Najważniejsze, że już jesteśmy na mapce, będziemy zaraz zbierać i zobaczymy, jak dużo nam się uda uzbierać. Tak naprawdę już można zacząć zbierać. To, co mogę już zauważyć tutaj, co się dzieje, to, że jest 26 graczy na mapce. Dużo więcej osób zbiera to drewno na tej mapce niż na kamieniu. Bardzo dużo graczy, 26 graczy, więc to będzie powodowało, że będzie nam ciężej uzbierać jak najwięcej surowców. No, 30 minutek minęło, drodzy Państwo. I nie jest chyba tak fajnie jak przy kamieniu, ale mogę to jeszcze odszczekać. Zawsze lubię, jak mnie zaskakuje gra i mam nadzieję, że tym razem również mnie zaskoczy i okaże się, że drewno bardziej opłacalne niż kamień. Ale tego jeszcze się dowiemy. A i to, co jest najważniejsze, tutaj na drzewie też również stoją boty. Prawdopodobnie to boty. Stoją i czekają, aż się zrespi drewienko i od razu zbiera, jak tylko się zrespi. Więc tak samo jak na kamieniu stoją sobie tacy gracze bądź boty.
Dobija nasz czas. Właśnie mija godzina odtąd co z Fort Sterlingu sobie wyszliśmy. No i jak wyszło nam godzinka czasu, no to czyli na przykład, nie wiem, śpieszy nam się do pracy, do szkoły, no to idealny czas, ta godzina minęła, więc już nie oszukujemy, naciskamy 23 544 silvera. Tyle nas kosztuje skok do miasta. To są psie pieniądze. I już jak będziemy w mieście, możemy zobaczyć sobie, ile zarobiliśmy na samym drewnie dwójkowym, trójkowym oraz czwórkowym. Widzimy, że to będzie chyba koło miliona, więc wychodzi mniej niż na kamieniu, ale na kamieniu wypadły nam książeczki. Tutaj nam żadna książeczka nie wypadła, więc niestety mamy taki minus. Możemy sobie wrzucić siekierę do naprawy, 57 tysięcy nas kosztowała, czyli 25 plus 70, no dobra, liczmy, że 90 coś tysięcy. No i co? Pójdziemy sobie teraz to przerobić. I pamiętacie, co ostatnio wam Driadus mówił na poprzednim filmiku? O, ci co nie oglądali, no to dowiecie się teraz, ale i tak tamtym osobom również przypomnę. Jak idziemy crafcić, sprawdzamy sobie, gdzie najtaniej będzie nasz craft. Zobaczcie, najbliżej jest 970 podatek za craft, a tu macie już na przykład 525. No i naszym zadaniem jest 480, znaleźć jak najtańszej 475, 485 i sobie po prostu szukamy. Warto poświęcić na to zawsze te 20-30 sekund, znaleźć najtańsze i wtedy jak mamy najtańszy, to lecimy sobie tam crafcić. No dobra. Czyli wiemy, że mamy około 475 najtaniej. To lecimy. Dobra, jemy sobie sałatkę. Wrzucamy deski. Przetwarzamy sobie najpierw na deseczki dwójkowe, bo żebyśmy mogli tak naprawdę zrobić deski trójkowe, to musimy posiadać dwójkowe deski. Ja stopera nie wyłączyłem specjalnie, żebyśmy wiedzieli, ile cały proces, czyli od wyjścia z miasta, zbieranie godzinkę, wrócenie, skrafcenie, ile czasu nam to zajmuje, żebyście po prostu wiedzieli, jak to wygląda w rzeczywistości. Zobaczcie sobie, że teraz, żebyśmy przerobili na deski tieru trójkowego, płacimy tylko 8700 silvera, więc lecimy, why not? No i to co ważne, no to pamiętajcie, że każde miasto ma ten bonus indywidualny do danego tak jakby surowca. I każde miasto ma te 40% przykładowo zwrotu, no tu macie, widzicie, wskaźnik zwrotu 36,7%. I nie musicie tego robić od razu tak jak ja teraz robię, bo ja tylko chcę to pokazać Wam, jak to wygląda taki proces i ile możemy sobie na tym zarobić. Tylko możecie sobie to kumulować w skrzyni i czekać na bonus do tak naprawdę Bonus do crafta dotyczącego na przykład tych desek, bo raz na jakiś czas jest bonus 10 czy tam 20%, w zależności jak system wygeneruje, do danego crafta. I wtedy jak to macie, wtedy warto iść i dopiero to przerabiać, bo macie większy procent zwrotu, czyli tak naprawdę więcej pieniędzy na tym zarobicie. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne i istotne. Lepiej zbierać i poczekać, niż od razu być w gorącej wodzie kąpanym i od razu to przerabiać. Taka moja tylko rada. A oczywiście zrobicie jak tam uważacie. No to teraz przeróbmy sobie najpierw deseczki 4.1. Lecimy sobie z nimi. Szkoda, że żadne 4.3 nam się nie uzbierały, ale no, zawsze tam 4.1 i 4.2 jakieś tam deski mamy. Widzicie, jak mało tego silvera kosztuje? Oczywiście moglibyśmy pójść i pokazać wam tam, gdzie na przykład był ten podatek 900, to byście zobaczyli, że jest ogrom różnicy w całym procesie crafcenia. I teraz jeszcze niski tier sobie crafcimy, a czym wyższy ten tier, tym naprawdę coraz bardziej ten silver boli. I jak zobaczycie sobie, ile kosztuje przykładowo na przerobienie na 1652 deski czwórkowe, 14 125 tysięcy, więc sobie to od razu robimy, naciskamy i za chwilkę podsumowanie, ile zarobiliśmy na tym wszystkim. No i tak naprawdę godzina 8:44 sekundy, ja już jestem po wszystkim. Zjem sobie tylko pasztet po to, żeby mieć mniejszy użytek, żeby łatwiej iść. I zobaczcie, mam 2 680 000 w eku, siekiera warta 1 300 000, czyli tak naprawdę mamy 1 300 000 zarobku. 1 300 000 w godzinę 8 minut. Ile jest premium warty teraz? 24 miliony w zaokrągleniu. Czyli 24 bańki, a mamy 1 300 000, to na 10 godzin zarabiamy 13 milionów. Na 10 godzin zarabiamy 13 baniek. To jakbyście codziennie to robili, tak naprawdę, dzielone na 1 300 000, to jest 18,5 dnia grania. Zaokrąglimy sobie nawet 19. 19 godzin po godzinie dziennie byście poświęcali na bezpiecznym zbieraniu. Na bezpiecznym zbieraniu to macie na premium. I to jest taki apel tak naprawdę do graczy, którzy uważają, że bardzo ciężko zdobyć premium w tej grze i że bardzo dużo pieniędzy na nie trzeba wydać i tak dalej. Poświęćcie sobie na wbicie jednego seta do zbierania. Widzicie, może być to przykładowo deska, w sensie drewno. Wbijacie sobie tier 8 i potem na bezpiecznych strefach Zbieracie, widzicie, tier 2, 3 i 4 i w godzinę czasu, no niech będzie godzina 10 w zaokrągleniu, macie 1 300 000 zarobku i nie dropnęła mi żadna książka. Wyobraźcie sobie, że teraz przy tierze czwórkowym jeszcze mogą wam wypaść książki zbierackie, które podnoszą wasz budżet, który zdobyliście. Więc naprawdę silver w tej grze jest łatwy do zdobycia, tylko trzeba chcieć. Kolejna rzecz, ja nie flaguję się tutaj, bo były komentarze, dlaczego się nie flagowałem. Chodzi o przypisanie do frakcji, z tego powodu, że ja jestem przypisany do Thetfordu i nie chcę tam przypisywać się do innych frakcji, ale jeśli wy przykładowo chcecie zbierać drewno, przypiszcie się do Fort Sterlingu, bo tutaj jest ten bonus, żebyście zawsze mogli wracać i zbierajcie jeszcze sobie punkty frakcyjne, na których będziecie jeszcze dodatkową kasę zdobywali tak naprawdę. A godzina czasu dziennie poświęcenia na to, żeby mieć premium po 19 dniach, to uważam, że to nie jest dużo, bo możecie w międzyczasie sobie, nie wiem, włączyć film na YouTubie, nie wiem, puścić sobie nawet książkę z e-booka, żeby wam leciała w tle, możecie sobie serial oglądać, cokolwiek innego, bo nie musicie się przy tym skupiać, a zarabiacie dobre pieniądze. Naprawdę, ja jestem zaskoczony, że na niebieskich mapach można tak zarobić kasę. Fajnie, że mnie podpuściliście, żebym takie testy robił. Oczywiście zrobię również testy skóry, rudy oraz tkaniny, bo to nam zostało i zobaczymy, jak tam będzie się to przekładało. A, jeszcze jedna kwestia, bo ostatnio pod filmem z kamieniem, jak przerobiłem, to było no fajnie, że tak pokazujesz, a ciekawe jakbyś to miał sprzedać na rynku, jak szybko, jak długo byś czekał na sprzedaż. No to podjedźmy i zobaczmy. Całkowita wartość sprzedaży 1 362 000 i weźmy, że nie chcemy tego wystawiać. I ile by było szybka sprzedaż? Za szybką sprzedaż od ręki w Fort Sterlingu, gdzie jest bonus, gdzie jest dużo tańsze drewno, jest 1 109 000. 1 109 000. Mogę od razu jednym kliknięciem zarobić 1 100 000, nie czekając na te 250 tysięcy dodatkowego. A możecie przetransportować to do miasta, gdzie nie ma bonusa do craftu i sprzedacie to jeszcze drożej. I pewnie szybkim kliknięciem, tak jak ja tu nacisnąłem, że było 1 100 000, to obstawiam, że w innym mieście, jakbym to nacisnął, to by było 1 200 000 albo 1 300 000. Więc to tylko tak dla niedowiarków, którzy pisali w komentarzach, że ciężko będzie to sprzedać. No dobra, to przejdźmy sobie teraz do losowania. Wy wybierzecie, co będziecie chcieli, żebym wam wykrafcił. Oczywiście mówimy o secie zbierackim tieru 8, plus dodatkowo dostaniecie narzędzie awalonskie dedykowane do tego seta. Dobra, ja nie przedłużając, przechodzę oczywiście do formuły, którą znacie, zaokrąglamy do liczb całkowitych, żeby nam nic po przecinku się nie podstawiało. Drugą formułę, czyli wybieramy los i ze 132 osób będziemy losować. I jeszcze zanim nacisnę Enter i poznamy pierwszą osobę, która będzie mogła mieć możliwość wykrawcenia sobie moimi rękoma seta zbierackiego tieru 8, to może zróbmy taką zasadę, Że zostawiam Wam możliwość wyboru. Albo Wam wykrawcę tego seta plus broń awalońską, która no będzie troszkę warte, albo możecie napisać, że nie chcecie, to tylko chcecie silver, ale silvera dostaniecie w postaci 1,5 miliona czystego silvera, czyli od razu dostajecie, nie musicie tego sprzedawać, tych itemów, które wam wykrawcę, ale pamiętajcie, że sprzedaż itemów jest na pewno więcej warta niż 1,5 miliona. I teraz zobaczymy, kto na co się skusi. Jeśli będziesz widział swój nick, oczywiście wyślij mi maila, czy mam Ci wykrawcić danego seta, którego sobie wybierasz, czy wolisz 1,5 miliona silvera. Z ciekawości zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, pierwszą osobą jest numer 106. No i numer 106 możesz sobie zażyczyć seta albo 1,5 miliona silvera. Druga osoba jest numer 29. Trzecią osobą jest 88. Czwartą osobą jest numer 107. I ostatnia osoba, która będzie mogła sobie zażyczyć craft, będzie numer 65. 65. A dobra, zmieńmy, może nie zmieńmy, a nagnijmy zasady. Dajmy jedną bonusową osobę. Dzisiaj 6 osób wygrywa, nie 5. Mamy gest. Numer 8. No i numer 8 również. Czyli jak widzicie swoje niki, 6 osób, które zostały wylosowane. Śmiało pisać, co wam wykrafcić, czy chyba chcecie 1,5 miliona silvera. To od was zależy, moi drodzy. Ja oczywiście dziękuję za obejrzenie materiału, dziękuję za subskrypcje, lajki, które zostawiacie pod filmikami, bo to naprawdę buduje chęć nagrywania dalej, robienia jakichś tam testów i tak dalej. Mam nadzieję, że się podobają te materiały. Jeśli tak i moi drogi widzu jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrybowania, do zajrzenia na Discord Driadusa, bo tam naprawdę fajna ekipa się robi, ludzie tam fajnie piszą, dyskutują sobie na różne jakieś tam tematy. Dobra, ja jeszcze raz dziękuję, życzę oczywiście miłego dnia, trzymajcie się, hej!